Myślisz, że o Wojanowicach wiesz wszystko, a kraina Wojana nie ma przed tobą żadnych tajemnic? Twierdzisz, że nie zaskoczy cię już żadna ciekawostka? Może masz rację, ale i tak nagraliśmy ten odcinek, żebyś się mógł upewnić. Hej, cześć i siemanko widzowie, z tej strony nie kto inny jak Robert z kanału Lamimy. A dziś zapnijcie pasy mocniej niż zwykle, bo przed nami prawdziwa jazda bez trzymanki. Więc jeśli macie chorobę lokomocyjną, to weźcie Aviomarin. Kiedy powstały Wojanowice? Jak mają na imię zwierzaki Wojana? No i kto to ten matruner? Na te i kilka innych pytań odpowiemy sobie już za chwilę. A tymczasem strzelcie łapkę w górę oraz suba, a na ekranie widzicie właśnie ostatnich subskrybentów kanału, którym bardzo dziękujemy za suba. Ale teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Czy zastanawialiście się, kiedy powstały Wojanowice? Jak tak, to wam powiem, a jak nie, to też wam powiem. Wioska Wojana, moi drodzy, powstała niemal 5 lat temu, a dokładnie 28 lipca 2019 roku, czyli już niebawem wybije nam pięciolecie Wojanowic. I myślę, że warto na tę okazję przygotować coś specjalnego, ale o tym już niebawem. Co ciekawe, Wojanowice na początku nie miały swojej nazwy. Ta pojawiła się dopiero 6 listopada 2019 roku. W odcinku o tytule Ktoś włamał się na Wojanowice. Jak pewnie część z was pamięta, tym kimś był nie byle kto, a sam Palion. Na Wojanowicach pojawiło się naprawdę sporo bohaterów. Oczywiście poza Wojtkiem i Pawłem. Ale zanim wam powiem jakich, to zatrzymajcie się na chwilę i napiszcie w komentarzu, kto jeszcze dołączył na Wojanowice. Już? No dobra, to wam powiem. Wojan, Palion, Noobek, Matruner, Kati, Hacker, On i Ptyś. Czy kogoś pominąłem? A co do Kati, to sytuacja z nią na początku nie była taka oczywista, jak ma to miejsce teraz. Ponieważ na początku była ona przedstawiana jako dziewczyna Wojana, a nie jako Kati. A dopiero 16 października 2019 roku pojawiła się w tytule filmu jako Kati. Kojarzycie pewnie Matrunera. Kojarzycie, prawda? Mati niestety od jakiegoś czasu nic nie nagrywa. Ostatni odcinek na jego głównym kanale miał miejsce ponad 5 miesięcy temu, a na kanale dodatkowym przed tygodniem, jednak widać, że ten film nie cieszy się zbytnim zainteresowaniem. Dlaczego o tym mówię? Moi drodzy, już wracamy do Wojanowic. Matruner na samym początku, gdy był na Wojanowicach, nie miał skina. Był całą czarną postacią, która wyglądała jak Nul albo jak on z jasnymi oczami. Jak dobrze wiecie, po czasie wzbudziło to sporo kontrowersji i pojawiły się też takie hipotezy, jakoby Mati miał coś wspólnego z tymi postaciami. A teraz, moi drodzy, spójrzcie sobie, jak wyglądał ten skin Matrunera i dlaczego budził kontrowersje.
O! Co jest? Ja nie wiem, czy ja mam się go bać? Słuchajcie, to jest on! Witaj, Wojan. Przez dwa ny. Okej. Nic ci nie zrobię. Okej. O, to dobrze, bo już się przestraszyłem. Słuchajcie, te jego białe oczy są jak oczy Herobrine'a, nie? Dosłownie jakby to był Herobrine, ale czarny. Proszę, pomóż. Ale w czym ja muszę sprawdzić, słuchajcie, czy on ma game moda, więc czekajcie. O, nie ma game moda. Okej, dobra. Sorki, sorki, nie chciałem. Chciałem tylko sprawdzić, czy masz game moda. Nie ma game moda. Wszystko tobie wyjaśnię.
Ała, nie bij.
No dobra, a skoro jesteśmy przy Matrunerze, no to kiedy po raz pierwszy pojawił się na Wojanowicach? Wydarzyło się to dokładnie 17 stycznia 2020 roku, czyli ponad 4 lata temu. Co ciekawe, został przedstawiony jako włamywacz, podobnie zresztą jak Palion. Jak dobrze wiecie, Matruner miał swoją wioskę, którą nazwał Matrunerowice. No i teraz ta smutniejsza część historii. Matruner na Wojanowicach został pokonany przez On, po czym trafił do nieba, gdzie miał swoje różne przygody. Spotkał tam m.in. G-Playa, Smileslowa, no i oczywiście Boga. Pamiętacie pewnie Herobrine'a. A jak nie, to zapraszam do ostatniego odcinka na kanale. Pierwszy epizod z tą postacią był trollem na Palionie. Dopiero później zawitał on na Wojanowice na trochę dłużej, żeby sporo namieszać. A pierwszy raz Herobrine ukazał się na Wojanowicach dokładnie 14 grudnia 2019 roku. Nie wiem jak was, ale mnie bardzo ciekawi, czy po takim czasie wróci na Wojanowice. No i jak też dobrze wiecie, Herobrine został pokonany. A co do pokonania, Wojan wraz z ekipą dokonali tego dokładnie 13 stycznia 2020 roku. Poprzez zamknięcie go w pokoju z Glowstone'a. Odcinek z przeprowadzenia tej akcji na ten moment wygenerował ponad 4 miliony wyświetleń. Jeżeli go nie widzieliście, no to gorąco, gorąco zapraszam. Szczególnie w obliczu ostatnich sytuacji na Palionowie. Fragment za chwilę zobaczycie na ekranie.
Patrz, co się z nim dzieje.
Patrz! Ej, on świruje!
On świruje, patrzcie.
Świruje! Jedzcie jabłka! Co mu się dzieje?
Ej, co się z nim dzieje? Ej, on się...
O Boże! Jaki dźwięk przeszedł, jaki dźwięk!
Co jest? Co jest grane? On założył zbrojkę super...
Ej, jest!
Da się go bić! Bicie, bicie. Ja na szczęście mam super ekstra mocną zbrojkę, więc mnie aż tyle nie bije.
Do rogu go! Do rogu! Mam go w rogu.
Ja nie mogę, ale to są emocje!
Czekajcie, bo zaraz zginę.
Pamiętajcie, że on jest na survivalu, więc on już sobie więcej nie weźmie ani koksów.
Jest!
Jest! Dobrze! Wypadł. Ej, miał drugą!
Zgubił to! On to zgubił! Się dzieje?
Co się dzieje z jego głową? O!
Co ciekawe, tą osobą, którą pokonał Herobrine'a, był Palion, co możemy zobaczyć na czacie. Wracając jednak do Kati, Kati przez jakiś czas miała swoją wioskę, którą nazwała Katilandia. A Palion przed Palionowem miał wioskę o nazwie Palionowice. On pokazał się na Wojanowicach po raz pierwszy 24 marca 2020 roku. Wracając na chwilę do powiązań między Onem a Matrunerem, to Matruner wypowiedział kiedyś zdanie: on jest tylko uśpiony. Co bardzo dobrze łączy się z ostatnimi słowami tego oprawcy, w których powiedział, że jeszcze wróci. A co do samego Ona i jego pokonania, został on pokonany dokładnie 5 grudnia 2020 roku. Jednak jak mówiłem, zapowiedział, że jeszcze wróci. I ponownie krótki fragment na ekranie.
Ej, co teraz?
Ja nie mogę.
Przestał?
Co mu jest, ty?
Płynie w dół.
Ja się cykam.
Straszne to jest, no.
On w ogóle nie ruszył głowy, nie?
Ja się...
Olka, to twój mąż.
Ale on coś pisze? Spójrzcie, jest już o włos!
Nie.
Dotyka tego.
Dotknął dna.
Dotknął!
Dobra, dotknął dna.
Zmieniono tryb gry na przetrwanie.
Co jest?
Właśnie, on teraz się udusi. On teraz tak dusi się!
Kurde, jeszcze ten... Ej,
Dusi się!
O nie, dusi się!
zginie! Ej, on będę pierwszy raz widział, jak on zginie.
Czy to jest koniec?
Nie dasz rady!
O nie!
Ej, słyszeliście, co powiedział?
Jak nazywają się zwierzaki Wojana? Pies to Pimpek, a świnka Halinka. Wojan kiedyś wyprowadził się z Wojanowic na Wojanowice 2.0. Noobek pojawił się na Wojanowicach dokładnie 4 maja 2021 roku. Na początku nie używał głosu, podobnie jak Herobrine, przez co interakcje z nim były bardzo utrudnione. Jednak po pewnym czasie, gdy Wojan z Palionem się z nim spotkali, to się do nich odezwał, no i dobrze wiecie, jaki miał głos, bo brzmiał jak dziecko. No i pewnie jak również dobrze wiecie, Wojan bardzo przykłada się do swoich filmów i dba też, żeby jego miniaturki były zawsze dopracowane. Jednak, czy na pewno zawsze? Jak się okazuje, nie. Na jego kanale istnieje jeden film, który tej miniaturki nie ma, a nazywa się Sombero. Sombero XD. Dobra, moi drodzy, to teraz jeszcze kilka słów o hakerze, czyli jednym z niedoszłych oprawców na Wojanowicach, który cechował się bardzo dużą mocą i naprawdę sporo na nich namieszał. Hacker pojawił się na serwerze dokładnie 5 sierpnia 2022 roku. Poza tym miał swój świat, w którym uwięził Noobka. Ten świat był wyjątkowy, ponieważ obfitował w liczne mody, co pewnie większość z was pamięta z filmów Wojana. Moi drodzy, ostatnia ciekawostka jest najsmutniejsza ze wszystkich, bo dotyczy czegoś, co na Wojanowicach już się wcześniej wydarzyło. Mowa oczywiście o odejściu z nich jednego z członków. Wcześniej z Wojanowic odszedł Matruner, teraz natomiast kolej przyszła na Noobka. I tak jak wspominałem już kilkukrotnie, tak powtórzę i teraz, że nie wierzę w to, że noobek odszedł z Wojanowic na stałe, no to jeżeli mylę się, no to wielu widzów będzie naprawdę tym faktem niepocieszonych. Także moi drodzy, już raz ktoś z Wojanowic odszedł i był to matruner po tym, jak został pokonany przez Ona, a czy noobek będzie drugą osobą, która z Wojanowic odeszła? Tego, mam nadzieję, przekonamy się niebawem. No i ostatnia bonusowa ciekawostka dotyczy pana P, który prawdopodobnie niebawem pojawi się na Wojanowicach. Z tego co wiemy, pojawił się już na Dirtowicach albo pojawiał się kilkukrotnie, co wspominali chociażby rodzice Noobka, ale możliwe też, że niebawem zobaczymy go we wiosce Wojana. Ciekawostek w Wojanowicach mamy oczywiście o wiele, wiele więcej, ale tak jak mówiłem, planujemy coś wyjątkowego na pięciolecie Wojanowic. No bo skoro taka okazja zdarza się niezbyt często, to też warto byłoby ją uczcić w godny sposób. Więc możecie się spodziewać, że już niebawem na kanale pojawi się materiał, gdzie poznacie mnóstwo, ale to mnóstwo ciekawostek o Wojanowicach. Jeżeli znacie jeszcze jakieś inne ciekawostki, których nie było w materiale, to koniecznie napiszcie w komentarzu, może to właśnie wasza ciekawostka pojawi się w jednym z kolejnych filmów. Ja byłem Robert z kanału Lamimy, do następnego i cześć!